Sprawy niby oczywiste, zwłaszcza w obliczu zbliżającego się paktu migracyjnego i układu Donalda Tuska z niemieckim kanclerzem, który już za plecami Polaków przerzuca niechcianych w Niemczech nielegalnych migrantów do Polski.
Jest tutaj grupa.
To jest gra bezpieczeństwem Polski, bo pamiętajmy, że zagraża nam nie tylko Rosja, ale zagrażają nas te, też tego typu pomysły jak polityka multikulturalna, która doprowadziła Europę do skrajnego zagrożenia.
Mimo to wyrwał się premier uśmiechniętej koalicji trzynastego grudnia, który najwyraźniej nie czuje potrzeby chronienia zachodnich granic.
Prezydent Nawrocki znowu wskazał Zachód jako główne zagrożenie dla Polski. To jest istota sporu między antyeuropejskim blokiem Nawrocki, Braun, Mentzen, PiS, a naszą koalicją. Sporu śmiertelnie poważnego. Sporu o nasze wartości, bezpieczeństwo, suwerenność. Wschód albo Zachód.
Ale Donald Tusk chyba szybko pożałował swojego wpisu, gdy odpowiedział na niego prezydent Karol Nawrocki.